Hej, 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 z tej strony Melissa i dzisiaj razem z wami chciałabym sprawdzić różne sposoby na zarobek i dowiedzieć się, którym sposobem zarobimy najwięcej w jak najkrótszym czasie. A więc będziemy sprawdzać zbieracza, tak, ten pierwszy będzie zbierał skałki, ryby, roślinki, wszystko. Następnie sprawdzimy złodziejaszka. Zobaczymy, czy przez pierwsze umiejętności złodziejstwa, <laughs> no wiecie, tam chyba złośliwość jest, da się coś konkretnego zarobić na tym. Potem mamy malarza, czyli klasyczek.
Nab.
Zobaczymy, czy na małych umiejętnościach malowania obrazów to się w ogóle opłaca.
Oh, yeah.
Potem mamy, ja to nazwałam śmieciarza, ale wiecie, będzie grzebał w śmietnikach i szukał różnych skarbów. A tu wiem, że jest nieźle, da się dorobić. I ostatnie, co sprawdzimy, to będą prace dorywcze. Nie, tam jest chyba określony czas i trzeba mieć jakieś konkretne umiejętności, więc nie wiem, czy to wyjdzie, ale warto sprawdzić, czy to się w ogóle opłaca robić. Każdy będzie miał równe szanse i tutaj wpisuję 0 simolonów, żeby wiedzieć konkretnie, ile kto zarobi. 0 pieniędzy i teraz tutaj muszę zmodyfikuj potrzeby, zaspokój potrzeby świat i zatrzymuję, uwaga, jest 6:58, pan zbieracz będzie miał czas do 7 następnego dnia. Tak, 24 godziny. Każdy z nich będzie miał 24 godziny i musi zarobić jak najwięcej tylko się da. A właśnie, żadne z nich nie ma żadnych umiejętności. Nic, zero. Oni nic nie potrafią, nic nie umieją. Tak więc zobaczymy, jak to będzie. A więc zaczynamy. Zbieracz. Dobra, szybko, tu są jakieś skałki. Z tego chyba nie ma umiejętności. Zbierz cały plon, szukaj żab. I każdy będzie zaczynał tak samo, że będą mieli maksymalnie wszystkie tutaj potrzeby. No ale potem będą musieli jakoś to załatwić. O, już ma dwie żaby, to je od razu rozmnożymy. Okej, 3 godziny są za nim. Na razie ma 624 simolony tutaj można sprzedać, a w sumie sprzedamy to. I lecimy w inną lokację, ponieważ tutaj wszystko wyzbierał. Łowienie ryb to chyba zostawię na koniec, bo tam się na początku łowi bardzo mało wartościowe ryby, a też często nic przez dłuższy czas nie łowi, bo musi mieć wyższą umiejętność, więc to by było bez sensu. Dobra, tutaj on wyzbierał znowu chyba już wszystko. Nic więcej tu nie widzę. Dobra, tam jest jeszcze kamień, leć po niego. Jeszcze jest w stanie wytrzymać parę godzin, nic nie jedząc, nie korzystając z toalety, więc lecimy dalej. Oho, widzę, że ktoś tutaj coś ugotował, to skorzystaj z okazji i to zjedz. I jest północ, zostało mu dokładnie 7 godzin jeszcze tylko, żeby coś dalej szukać i zbierać. I tak jak spędził 3 godziny albo nawet i więcej na łowieniu ryb, bo nic tutaj nie rosło, no to złowił tylko dwie ryby po 7 i 6 simolonów. No nie opłaca się to kompletnie. Gdy już nic nie rośnie, trzeba to wykopać.
Biedny, już nic kompletnie nie może znaleźć, jest tak zmęczony. No i zostało pół godziny, jest tak nieswój, że już kompletnie nic nie może zrobić. Niestety. Wróciliśmy już, więc sprzedamy wszystko, co ma w wyposażeniu, jeszcze rozmnożymy żabę i sprzedajemy wszystko. Zarobił 1441, nie jest źle, jak na 24 tylko chodzenia i zbierania różnych skarbów. Tak więc odejmuję pieniądze, oczywiście zapisuję to, ile on ma i idziemy do następnej osoby. Następny w kolejce jest złodziejaszek i on zacznie od 8, bo przegapiłam i nie kliknęłam stop. <laughs> I zaczynamy! Pragnę przypomnieć, że on nie ma żadnych umiejętności, więc tutaj pogadaj sobie, może nie, może z tym, który już był. Złośliwe interakcje, żeby sobie złośliwość trochę podbić, bo nie wiem, ile tam jest potrzebne, ale chociaż troszeczkę się przyda. Dobra, może stracił na to godzinkę, ale ma prawie, no, połowę drugiego, trzeciego poziomu, więc lecimy do jakichś sąsiadów i zaczynamy z grubej rury. Zobaczmy, co się da zwędzić. Przez ten czas, co ja będę szukać, to ty podbijaj sobie złośliwość. Dobra, znalazłam lampę. I teraz on musi 2 godziny czekać, żeby znów móc coś ukraść, więc no muszę pilnować, żeby nie przegapić. W międzyczasie oczywiście złośliwość podbijamy. I możemy kolejną kradzież. Dobra, tutaj już wyhaczyłam, że to można zwędzić, to leć. To może być dużo warte, ale tutaj są, no właśnie, inni ludzie. Dodałam ją do grupy i podejdź tutaj razem. Wyciągniemy ją. I teraz leć to zwędzić. Nikogo tu nie ma? Nie ma. I super. I przy nim dopiero na końcu się dowiemy, ile udało mu się zarobić. Takich cenniejszych rzeczy jak telewizor nadal nie może, mimo że już ma 5. poziom złośliwości. I kolejny przedmiot do kolekcji. <laughs> Zaraz pójdziemy chyba do muzeum, skoro już ma takie umiejętności, ale najpierw wykorzystamy trochę sąsiadów. Zjedz coś. Oczywiście za darmo, bo pieniędzy to ty nie masz. <gasps> O nie, to było coś bardziej wartościowego i teraz 4 godziny trzeba czekać. No dobra, to po prostu rozejrzymy się po tym muzeum. Zdrzemnij się w międzyczasie, bo tutaj myślę, że jest sporo fajnych, cennych rzeczy. Tylko żebym ja jeszcze wiedziała, które z tych rzeczy jest najdroższe. Te ptaszki są chyba drogie. Chyba tak, dobra. To ile musimy jeszcze czekać? 3 godziny. Że to nie jest dla nikogo podejrzane, że śpi sobie taki facet cały na czarno w kapturze w muzeum. <laughs> I już może, wstawaj. I chodź tu po ptaszki. Nikogo tutaj nie ma. Nalajcie, tylko żeby to nie były znowu 4 godziny czekania. I są. No super. Przynajmniej będziesz się bardzo dobrze czuł. Tu znowu jest ta figura i ja nie wiem, czy ona jest taka droga, no ale chyba musi być. Tu są... O, już możemy obrazy zwędzić. O, <gasps> one są drogie. Dobra, wstawaj, idziemy po te obrazy. Dobra, myślę, że ten może być drogi, bo ma złotą ramę, no nie wiem. Może ten, albo...
Ten, dobra. Ten coś z kotami. Wiem, że on chyba 1000... Ja nie pamiętam kompletnie ile co, jaką ma wartość. Dobra, i 4 godziny. Czyli zdąży jeszcze jeden przedmiot zwędzić przed 8, bo on o 8 zaczynał. Czy tu jest gdzieś grill? Bo on w sumie jest głodny. Tu jest, ale nikt nic nie ugotował. No to trudno. Nie najesz się. Siedzi i czeka i patrzy ten obraz, żeby go zwędzić. No złoto. O nie, przyszli ludzie. A zostało nam godzina. O nie, ona będzie malować. O nie. Na dole nie ma tak wartościowych rzeczy. Dobra, trzeba szybko ją zagadać. Przyjazne powitanie. Działania, dodaj do grupy i podejdź tu razem. Musisz zdążyć, nie gadaj z nią, idźcie tam. Dobra, ona idzie. To ty podejdź tu szybko. Zdążysz. Tylko żeby ona zdążyła zejść na dół. Dobra, udało się. Ostatni przedmiot. Wracamy do domu. A więc, ile nasz złodziejaszek zarobił? To wszystko, co udało mu się zwędzić. Nie ma tego dużo, <laughs> ale bardzo wartościowe. Lampa 175, to było bardzo tanie, ale okej. I teraz tak, to jest za 610, ptaszki za 780, to za 495 i uwaga, ten obraz, miejskie muzy, 1455. Tak więc nasz złodziejaszek zarobił 3780. Sądzę, że pokaźna ta suma. I następna jest pani malarz, która już zaczyna w tym momencie. Ale z racji tego, że no nie stać nas na sztalugę, to idziemy skorzystać z takiej publicznej. I tutaj na Sulani gdzieś pamiętam były... O, właśnie tu jest. Aha, zapomniałam, ona nie ma nic z funduszy. Dobra, to 50 simoleonów damy jej na start, ale potem to odejmę. Tutaj nie spodziewam się jakichś dużych zarobków, bo to jest raczej taki klasyczny sposób zarobku, ale okej, sprawdźmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać na tle innych sposobów. Na pierwszym zarobiła dokładnie jednego simolona, więc no cienko, cienko. I mogę wam od razu powiedzieć, że dużo bardziej opłaca się sprzedawanie obrazów na Plopsy niż tutaj prosto z sztalugi, bo po prostu więcej tam dają pieniędzy, ale taki minus, trzeba czekać, więc w tym wyzwaniu raczej tego nie sprawdzimy. I przyszliśmy na Festiwal Miłości, bo tutaj też można za darmo skorzystać z sztalugi. Tylko jest takie małe ryzyko, że gdy ten festiwal się skończy, no to te sztalugi po prostu znikają i twoje pieniądze za płótno też. <laughs> Ale całkiem ładny to obraz ona już maluje. Tylko niewiele warte.
O, zyskana sława. Taki plus. Ale w tak pięknym otoczeniu to na pewno przyjemniej się maluje. To akurat muszę przyznać. Powoli zaczynasz się robić głodna. Zobaczmy, czy tutaj jest coś, co możemy zjeść. No średnio, to chociaż skorzystaj z łazienki. A jakbyśmy się tego napili? Odrobinkę jej głód podniosło, więc lecimy dalej szukać jakiejś sztalug. Zostało równo 8 godzin. Ona jest w takim stanie okej. Dobra, tu są sztalugi. Klasyczny. Cały czas praktycznie każę jej malować tylko i wyłącznie klasyczne obrazy, żeby... No bo jak malujecie cały czas ten sam typ obrazu, to szkolicie to bardziej, nie wiem, chyba jakoś tak to kiedyś ktoś tłumaczył, nie wiem. O, widzicie, może teraz malować klasyczne obrazy wymagające wysokich umiejętności, więc teraz mam nadzieję, że przez te 2 godziny, co jej zostały, namaluję chociaż coś wartego więcej niż 200 simoleonów. I ostatni obraz, który malowała, jest wart <laughs> 422. No, za wiele to nie jest. Podsumowując, po odjęciu 50 simoleonów, które dostała na start, zostało jej 1437, czyli jak na razie najmniej z wszystkich. Następnie zadania się podejmuje śmieciarz, <laughs> czyli lecimy do miasta z ekożycia. I pierwsze co, chyba pójdziemy do tego tutaj. O, jest coś, to nurkuj po okazję. Tutaj powinny być skarby. Chyba że będziemy musieli walczyć o ten śmietnik z Nancy. <laughs> Tutaj na szczęście nie potrzebujemy żadnych umiejętności kompletnie, więc już od samego startu pierwszy skok do śmietnika i znalazła zlew. Umywalkę. Oczywiście nie mówiłam wam tego na początku, każdy z tych simów ma cechy dopasowane mniej więcej do tego, na czym mają zarabiać. Oj, nie usunęłam pieniędzy! Teraz się zgadza, bo 6 przed chwilką znalazła. Tak jak widzicie, ona ma tutaj friganka niechlujna, więc to, że będzie brudna od tego syfu ze śmietnika, jej to nie przeszkadza. O, pusty śmietnik! O nie!
Serefi.
Dobra, tu gdzieś jeszcze jest jeden. O tu. Złodziejaszek był zły, kleptoman, a reszta to takie losowe. Malarka, znawca sztuki, kreatywna. Zbieracz miał cechę kolekcjoner, uwielbia naturę, dziecię wysp, żeby po prostu było łatwiej. I ostatnia pani, która będzie zajmowała się pracami dorywczymi, ma po prostu aktywna, śmiała, wesoła, ambitna i żyłka handlowa. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Ramble.
Wow! Znalazła prawie 100 simoleonów w śmietniku. Nurkuj, nurkuj! W ogóle ten pan to ty <laughs> majtasz tym butem przed twarzą. Rower znalazłaś. Oho, dobra. <laughs> Jaki czadowy ten rower znalazła? Ej, takiego jeszcze nigdy nie znalazłam. Zarąbisty! Dzięki temu rowerowi ona się może teraz szybciej przemieszczać pomiędzy śmietnikami. Jest już skrajnie brudna, ale jest pobudzona dzięki temu, że ma tą cechę niechlujna. I jest pobudzona, bo znalazła fajny przedmiot w śmietniku. <laughs> Dobra, kolejny śmietnik opróżniony. Czy te już są pełne?
Tak, leć tam. Jedź na swoim rowerze, który znalazłaś. Ta simka chyba jest najszczęśliwsza ze swojego <laughs> zadania. Przynajmniej tak wygląda. Czy ja mogę szperać też w takim śmietniku? Nie, nie mogę. Kolejny rower! <laughs> Hej, a one są sporo warte czy mało? 50. To tak słabo. Za to jakie są fajne. Uuu, jakiś fajny obraz dostała. Znaczy znalazła, wygrzebała. Zaczyna się robić nieswoja ze względu na swój stan. Odwiedziliśmy sąsiadów, żeby troszeczkę zadbać o siebie. No nie gadaj, że teraz pożar. Nie, <laughs> ugaś to. O nie, on się pali. Ugaś go. Naprawdę takiego pecha masz. Ale przynajmniej przyjaciela sobie znalazłaś. Gdzie oni tu mają kuchnię, żeby coś zjeść? Oni tylko z grilla jedzą? Chyba tak. No dobra, my nie możemy wydawać pieniędzy. No szkoda. Ale możemy tu poszperać, żeby gromadzić, ale co? Nic ciekawego. Nic nie zastąpi nam naszych śmietniczków. O nie, wszystkie są puste. Och. Ale możesz nurkować po jedzenie. O, może coś ciekawego wyciągniesz. I wtedy to zjesz. O, jakiś zepsuty jogurt. Super, zjedz to. Ona poszła spać, wyrzuciła to jedzenie i poszła spać do śmietnika. Ojeja. Samo jej wyposażenie na chwilę obecną to jest 835 simoleonów. Jak na moje to jest świetna kwota. Nie ma spania, zostały 2 godziny. Nurkuj po okazję. I już nie zdążysz dojechać do następnego śmietniczka, więc wracamy do domu. Po sprzedaniu wszystkiego z wyposażenia ma 835 plus 50, bo siedzi tutaj na rowerze. I bardzo, bardzo dużo rzeczy. Stół za 300. I jakaś mapa, dawny Bridleton za 3500. I ja cię kręcę, jaka tu będzie piękna kwota. I tutaj muszę do was mówić na pauzie, bo zostało 7 minut i zaczyna się następna tura. Więc ta simka w 24 godziny zarobiła prawie 10 tysięcy simolonów, bo 9320. Jak na razie to jest po prostu ogromna kwota i chyba już nie do pobicia. A plus 50, więc 9370, bo ten rower też zaraz sprzedam. I następna pani ma prace dorywcze, więc spójrzmy. Potrzebny jest pierwszy poziom fotografowania, albo gotowania, sprawności fizycznej, albo brak i brak. To na razie chyba weźmiemy takie, co nie potrzeba umiejętności, a potem pójdziemy do sąsiadów coś ugotować, żeby się nauczyć.
A jakbyś zrobiła zdjęcie, zrób sobie fotkę z ręki, to będziesz miała umiejętność fotografowania. Z kolegą w tle. Też fajnie. Tak też możecie zdobyć sprawność fizyczną, klikając na ziemię i ćwicz. Nie tylko jogging. 84 i szybko szukamy kolejnego zadania. Tutaj są potrzebne zdjęcia na Sulanie, więc lecimy. Szybkie fotki na wyspie i dawaj hajs. Powiem wam, że tak średnio z tym, bo na przykład tych rzeczy nie zamierzam sprzedawać, bo to nie wchodzi w prace dodatkowe, więc no zarobki są bardzo małe. Przynajmniej na początku. Dodatkowo te prace dorywcze bardzo długo trwają w porównaniu z innymi zajęciami. 96! Dobra, zdążymy jeszcze jedno? Niestety. Sprawdź ponownie o 8 rano. Czyli ona miała tylko 12 godzin, więc zaczniemy jeszcze raz o 8, żeby miała te 24. Przez ten czas wyłączam pełną wolę i postaram się ustawić tak samo jej potrzeby, jak ma w tym momencie. I jest 7:57, ja włączam podanie potrzeb i sprawdzamy, jakie mamy dzisiaj prace dorywcze. Tym razem są mniej przyjemne, bo tylko dwa, teoretycznie trzy jesteśmy w stanie wykonać, więc okej, najpierw to zalecana umiejętność brak. Ale tam będzie potrzebna charyzma, więc chodź tutaj, pogadaj z nimi. Każdy z nich miał 24 godziny, więc myślę, że to, że akurat ta simiaczka będzie miała 2 dni, łącznie 24 godziny, jest dość sprawiedliwe. Jedna taka praca dorywcza zajmuje jej dokładnie 3 godziny, więc no bardzo, bardzo dużo. Okej, troszeczkę zarobiła, ale jest bardzo śpiąca. Dobra, zapukaj do sąsiadów. Szybko. Fajnie, że mają konika i teraz dopiero go widzę. Ale idź się tutaj zdrzemnij. Szybko idź spać. Dobra, chwilę pospałaś, szybko znajdź pracę dorywczą. I ostatnie zadanie, jakie wykonasz. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Przez ten czas możesz sobie spokojnie dospać. <laughs> I sukces! Ta simeczka w 24 godziny zarobiła tylko 743 i padła, więc najmniej i najwięcej czasu jej to zajęło, bo mogła tylko 12 godzin w ciągu dnia pracować. A więc podsumowując, teraz im się wyświetlają nad głowami liczby, dokładnie tyle, ile zarobił każdy z nich. I od najlepszego do najgorszego, no to najlepszy był śmieciarz oczywiście, potem był złodziej, potem zbieracz z malarzem na równi i najgorzej wyszły prace dorywcze. No nic, moi drodzy, mam nadzieję, że taki challenge, takie wyzwanie wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę i cześć!